Dzięki za nominację Alcobrone, to jest Hot sixteen Challenge, się pomaga.
Zdrowie najważniejsze, ale teraz lipa. Maseczkę odchylam, żeby wsadzić gipsztyla. Łapie buszka, bo mentol z półek znika, a biznes kręcą, robią cash z covida. Rocznik dziewięć siedem, a jakby z końca lat produkcji. Na tyle uczciwy, że odbieram telefony z czasów podstawówki. Chwilę pogadam, nie wiadomo, czy jutro będziemy w stanie rozmawiać. A jak się pomaga?
Dawaj, dawaj.
To się dokładam.
To się dokładam.
Nie chcę po zdjęciu rodziny podpalać parafiny.
Ej.
Zbierzmy jeszcze więcej, będzie na wilczy bilet. Arrivederci covidzie.
Arrivederci.
W szklance torfowy smak. Tip się kręci w palcach, zapalam golda, złote płuca, nietknięte przez wirusa. I puszczam, nietknięte przez wirusa. I puszczam.
I puszczam.